Rekolekcje zawierzenia rodziny w niewolę miłości Jezusowi przez ręce Maryi. Dzień jedenasty.
Kolejnym tematem naszych rekolekcji jest pokój Boga, a pokój świata. Papież Franciszek, gdy mówił o pokoju, który daje świat, charakteryzował go jako pokój, który jest własnością człowieka. Pokój, który jest tylko mój i który izoluje mnie od drugiego człowieka. Pokój, który wprowadza nas w większą samotność i który nas usypia. Jest to pokój bardzo kosztowny, bo ciągle musisz zmieniać narzędzia pokoju. Kiedy coś cię fascynuje, jakaś rzecz daje ci pokój, potem się kończy i musisz znaleźć inną. Papież Franciszek mówi o tym pokoju jako o pewnego rodzaju znieczuleniu. Pokój, który daje świat, to pewnego rodzaju znieczulacz, który pozwala ci znieczulić się tylko na jakiś czas, tylko na jakąś krótką chwilę, a później musisz znowu szukać. Pokój, który daje Pan Bóg, jest pokojem zupełnie innym. Jest pokojem, który nie izoluje nas od innych ludzi, ale pokojem, który wprowadza nas w ruch. Pokojem, który pragnie, abyśmy wchodzili we wspólnotę z drugim człowiekiem. Pokojem, który możemy osiągnąć w naszych sercach. Kiedy zdajesz sobie z tego sprawę, że ktoś odpuszcza ci twoje grzechy. Kiedy zdajesz sobie z tego sprawę, że Pan Bóg przyjmuje cię jako swoje dziecko. Kiedy zdajesz sobie z tego sprawę, że nie jesteś wrogiem Pana Boga, ale Jego przyjacielem. Pokój, który daje nam Pan Bóg, jest pokojem, który nie trwa tylko chwilę. Jest pokojem, który przenika całą naszą codzienność i może przenikać całe nasze życie. Pojednanie z Panem Bogiem jest czymś nadzwyczajnym. Jest doświadczeniem, które przynosi ulgę. Nasze grzechy są przebaczone. Nasze winy są odpuszczone.
Bóg pragnie przyjść z tym pokojem do każdego z nas. Pragnie pokazywać nam, że ten pokój jest Jego darem, darem Jego miłości dla każdego człowieka.
Głoście światu dobrą nowinę o czystości serca i przekazujcie mu swoim przykładem życia orędzie cywilizacji miłości. Wiem, jak bardzo jesteście wrażliwi na prawdę i piękno. Dziś cywilizacja śmierci proponuje wam między innymi tak zwaną wolną miłość. Dochodzi w tym wypaczeniu miłości do profanacji jednej z najbardziej drogich i świętych wartości, bo rozwiązłość nie jest ani miłością, ani wolnością. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe, napomina nas święty Paweł. Nie lękajcie się żyć wbrew obiegowym opiniom i sprzecznym z Bożym prawem propozycjom. Odwaga wiary wiele kosztuje, ale wy nie możecie przegrać miłości. Nie dajcie się zniewolić.
Maryjo, Królowo Rodzin i Pani Parczewska, ciesząc się Twoją wielowiekową obecnością pośród nas, prosimy Cię, uproś u Twego Syna Jezusa Chrystusa dla naszych rodzin dar żywej wiary, ufnej nadziei i wiernej miłości. Pomóż młodym ludziom rozeznać drogę powołania, a narzeczonym dobrze przygotować się do przyjęcia sakramentu małżeństwa. Umocnij swoimi darami wszystkie małżeństwa. Weź w swą opiekę małżonków przeżywających kryzys, by z wiarą stanęli pod krzyżem i na nowo podjęli ślubowaną miłość, wierność i uczciwość. Amen.